Położony w malowniczej dolinie rzeki Białej Lądeckiej u stóp Gór Złotych, Lądek-Zdrój to najstarsze uzdrowisko w Polsce, doceniane za wyjątkowy klimat sudeckiego miasteczka, znany w regionie leczniczy ośrodek. Przełomem w rozwoju Lądka było odkrycie źródeł termalnych, co nastąpiło w XV wieku. W miejscowych kurortach leczyli się królowie, arystokraci, uczeni i artyści. Podczas II wojny światowej miasto zostało oszczędzone, dzięki czemu możemy dziś podziwiać jego zabytkową stronę, mimo niszczących powodzi, niemal w oryginalnej formie. Centrum miasta znajduje się w zachodniej części, w widłach Białej Lądeckiej i Rudawki. Rynek z klasycystycznym ratuszem otoczony jest kamieniczkami, z których północna pierzeja zdobiona jest arkadami. W centrum rynku stoi charakterystyczna dla baroku śląskiego kolumna Trójcy Świętej. Nieco bardziej na zachód znajduje się kościół parafialny Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Wnętrze świątyni zachwyca barokowym wystrojem i sklepieniem kolebkowym. Niestety w powodzi z 2024 roku ucierpiało wyposażenie i obecnie wejście do środka jest ograniczone. Panoramę miasta możemy obejrzeć bez potrzeby posiadania drona. Wystarczy wspiąć się na pobliskie wzgórze Trzech Krzyży. Na jego szczycie, 493 metry nad poziomem morza, wznoszą się trzy drewniane krzyże symbolizujące Golgotę. Jak tam dotrzeć?
A jest jakiś szlak na tym wzgórzu z tymi krzyżami?
Tak, musimy iść tamtędy i w prawo. Z rynku prowadzą dwie trasy. Łagodną ścieżką idziemy na osiedle Słoneczne, a tam w ulicę Storczyków. Przechodzimy na białą ścieżkę. A za ostrym zakrętem podążamy polną ścieżką, aż do niewielkiego placu. Za nim wchodzimy na wąski szlak, prawie niewidoczny, i idziemy jeszcze kawałek, aż naszym oczom ukażą się trzy białe krzyże. To bardzo łagodna droga z niewielkim nachyleniem. Druga możliwość, czyli stroma droga krzyżowa. Na osiedlu Słonecznym odnajdujemy ulicę Niezapominajek i kierujemy się w lewą stronę aż do końca. Za ostatnim domem będzie drogowskaz. Wchodzimy na ścieżkę i idziemy na górę. Trasa wymaga nieco więcej wysiłku, ale wrażenia z widoku są tego warte.
Pierwsze krzyże ustawiono w XVII wieku. Od tamtego czasu były wielokrotnie odnawiane, zwykle jako wyraz wdzięczności mieszkańców za ocalenie w trudnych chwilach. W latach 70. XX wieku drewniane krzyże postawił Franciszek Kuźniarz, po tym jak przeżył pożar samochodu, ale te obecne pochodzą już z lat 80. Z Górą Trzech Krzyży wiąże się wiele lokalnych legend, między innymi o dziecku uratowanym przez psa, cudownym ocaleniu rodziny czy tajemniczym skarbie ukrytym pod ziemią. Góra Trzech Krzyży zbudowana jest z gnejsów, które należą do jednych z najstarszych w Sudetach. W Lądku Zdroju znajduje się jedyny w Polsce kryty most. Przypomina te z alpejskich wiosek. Ta niezwykła konstrukcja powstała w latach 30. XX wieku, a jej zadaniem było połączenie dwóch sanatoryjnych budynków. Później jeden z tych domów został przekształcony w kamienicę mieszkalną, a wejście na most zostało zamknięte po II wojnie światowej. Dziś można oglądać go z dwóch punktów widokowych: z ulicy Spacerowej, widok z góry, oraz z ulicy Kościuszki, widok z poziomu rzeki. Kryty Most to dzieło niemieckiego architekta Felixa Henriego. Zapomniany, ale zasługujący na uwagę jest kościół Najświętszego Zbawiciela. Ta niewielka świątynia powstała w połowie XIX wieku, ale dziś jest zapomnianą i zamkniętą dla zwiedzających ruiną. Na początku XX wieku w kościele przeprowadzono dużą przebudowę dzięki finansowemu wsparciu Marianny Orańskiej. Tak, tej od słynnego pałacu. Podobnie jak most, został on zamknięty po II wojnie światowej. Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Sanatoryjna część miasta, zwana Zdrojem, znajduje się kilkaset metrów na wschód od rynku. Centralnym punktem tej części jest zakład przyrodoleczniczy Wojciech z imponującą siedzibą w budynku z XVIII wieku. W środku znajdują się pijalnia wód oraz marmurowy basen z wodą siarkowo-fluorkową.
Wody chcesz?
Nalej panie, bo
Na spróbuję.
Jak nowonarodzony.
Uzdrowiskowy charakter miasta podkreślają parki miejskie: Zdrojowy, Słowackiego oraz Tysiąclecia, w którym ustawiono rzeźbę przedstawiającą orła z polskiego herbu. Nieco dalej jest park Moniuszki z kaplicą świętego Jerzego oraz bardzo ładne arboretum. W części sanatoryjnej jest też ulica Straganowa, a także muszla koncertowa, która tętni życiem wiosną i latem, gdy odbywają się tu koncerty, festiwale i imprezy plenerowe. W niżej położonych rejonach Lądka Zdroju wciąż widać ślady tragicznej powodzi z września 2024 roku. Wiele lokali pozostaje pustych, a budynki w bezpośrednim sąsiedztwie rzeki są uszkodzone lub częściowo zniszczone przez żywioł. To bolesny widok, który przypomina, że nie była to pierwsza taka katastrofa. Również w 1997 roku miejscowość została dotknięta przez wielką wodę niszczącą mosty, domy i infrastrukturę. W obliczu tych doświadczeń wspieranie turystyki w regionie nabiera szczególnego znaczenia. Każda wizyta to nie tylko forma wsparcia lokalnej społeczności, ale też okazja do poznania niezwykłego miejsca z bogatą historią i XIX-wieczną architekturą. Jak dojechać do Lądka Zdroju? Miasto znajduje się w powiecie kłodzkim, w pobliżu granicy z Czechami. Najwygodniej będzie dojechać samochodem. Najpierw drogą krajową nr 8 w kierunku Kłodzka, a następnie drogą wojewódzką nr 392 przez Ołdrzychowice Kłodzkie. Miłośnicy kolei dojadą tam bez problemu dzięki kolejom dolnośląskim na jednym bilecie. Najpierw pociągiem do Kłodzka, a następnie autobusem zastępczym bezpośrednio do Lądka Zdroju.